Siemaneczko, z tej strony Kimo, a to kolejny odcinek z Pogadanek. Więc tak jak w poprzednim tygodniu mówiłem, dzisiaj będzie bardziej taki odcinek odnoszący się do słów, tutaj uwaga, z odcinka Rockiego Medyka oraz Archema, link znajdziecie w opisie, oraz do wycinka z live'a Rexisa, który komentował ich odcinek i link do kanału Rexisa znajdziecie także w opisie. No to zaczynajmy.
MC Kimo. MC Kimo. Moim zdaniem to też jest trochę śmieszne. Już nie chodzi tutaj o film Rockiego, bo Rocky to powiedział w końcu dobrze. Ale chodzi mi głównie o to. Chodzi mi głównie o to, o tą osobę. Jak to niektórzy czasem by wymagali mówić o nim osobistość.
Benhard, McKajmo, Rocky Medic, 8bitek, X, Lumikow, Benhard, McKajmo.
McKajmo.
Także na początku tutaj się odniosę do tego, co powiedział Rexiss i pokazał, czyli że Gibuskin źle przeczytał mój nick, także napisałem nawet komentarz u Gibusa i w sumie nic z tym nie zrobił, nie wiem, czy w ogóle przeczytał, ale no nie wiem, czy to jest taki problem z tym, ale MC Kimo, MC Kimo, coś bardziej tak się czyta, a nie McKajmo, bo nawet jak jest MC kwadrat, no to nie czytasz tego Mac kwadrat, tylko MC, tak? Albo MC kwadrat. Przez to jest MC albo MC Kimo i no tyle, jakby zresztą same moje przywitanie jest, że z tej strony Kimo. Także no tutaj takie małe tylko wtrącenie się, ale lecimy dalej.
Medic, medic!
Jest to youtuber, który został nieco zapomniany. Dawno, dawno temu, czyli 7 lat temu, gdy budował swoją markę, to zaczynał nagrywać Minecrafta, który wówczas był bardzo popularny na YouTubie. Czas mijał, a Kimo ostatecznie przerzucił się na T2, gdzie do dziś dzień nagrywa pogadanki.
Tutaj się wtrącę, a mianowicie do tego, że zaczynałem co prawda niby z Minecrafta, jednak problem jest w tym, że cały czas nagrywałem też jeszcze inne serie i były na przykład między innymi seria z Left 4 Dead'a, z CS-a, Battle Mages jeszcze robiłem, chyba jeszcze Unreal Tournamenta. Ja próbowałem różne gry, głównie był to Minecraft, a bardziej polegało to na tym, że ten Minecraft u mnie przeważał w wyświetleniach zdecydowanie, ponieważ te inne gry były u mnie mniej oglądane i na przykład dzięki temu moim największym filmem jest Minecraft Więzienie, który ma około 92 chyba tysięcy wyświetleń. I jest to Minecraft. No ale raczej nie głównie dlatego się przerzuciłem. W sensie Przerzuciłem się na TF-a, bo wtedy zacząłem bardziej grać i interesować się TF-em akurat, a Minecrafta trochę odrzuciłem też. Bo to był u mnie czas mniej więcej, kiedy zaczynałem chodzić do gimnazjum i wtedy poznałem tak naprawdę TF-a tak głębiej i zacząłem się zagłębiać w jego społeczność. Dlatego też zacząłem najpierw robić streamy, potem właśnie zacząłem nagrywać. No i już jakoś tak zostało, bo teraz jak zazwyczaj próbuję jakąś inną grę, no to już to średnio wychodzi.
Ogólnie chodzi o to, że dzięki tej decyzji jego filmy mają średnio 200-300 wyświetleń, gdzie liczba subów wynosi ponad 1000.
Słuchajcie, zacznę ten, streamować na Twitchu kiedyś. Kiedyś będę musiał po prostu. To słuchajcie, zrobimy taką emotkę wtedy tam o nazwie McKajmo.
Pomijając ten fakt, to mogę z przyjemnością polecić ten kanał, jeśli lubicie pogadanki z T2. Poza tym, jak chodzi o najciekawszy film, to będzie nowy update Scream Fortress 12.
Wyświetlenia 200-300 to tutaj też się nie mogę zgodzić, przynajmniej nie widać tego po ostatnich filmikach, przy jakichś starszych bardzo możliwe, jednak te wyświetlenia mi no trochę teraz spadają. Niestety YouTube mnie nie lubi, mam takie wrażenie i no cóż. Czy ja wiem, czy Scream Fortress 12 jest moim najciekawszym filmem? Szczerze to mi się wydaje, że między innymi poradnik do szpiega, taki, który był lekko taki przyśmiewczy, był o wiele lepszym filmem, nad nim też więcej czasu na pewno spędziłem montując go. Scream Fortress 12 to był filmik robiony raczej na szybko, od razu po tym jak wypuścili update, po prostu otworzyłem skrzynkę i grałem zwykłego casuala, także to nie był jakiś taki, przynajmniej według mnie, mocno ciekawy i interesujący film. Mam o wiele lepsze filmy, albo na przykład też filmik a propos youtuberów, który też nagrywałem jakiś czas temu i to jest filmik, gdzie rzeczywiście jakkolwiek dałem coś z siebie i więcej było też chociażby montowania tego wszystkiego i nagrywania.
Jak mam być tutaj szczery, to moim zdaniem szkoda trochę, że Kimo robi właśnie tylko te pogadanki. Bo moim zdaniem fajnie jakby się robi coś więcej. Moim zdaniem. Też czasami szkoda, że też nagrywa czasami na żywca, chociaż chyba, o ile pamiętam, ostatnio chyba przestał już praktykować. Tylko moim zdaniem też trochę brakuje tam cięć w tym. Bo jeżeli chodzi o takie różnego rodzaju efekty na ekranie, to Kimo jest w tym świetny. Kimo po prostu umie zrobić tak, że na ekranie coś się działo co jakiś czas. Bo moim zdaniem no za mało mówi tam trochę takich rzeczy różnego.
Tutaj co do Rexiss, no to właśnie robiłem głównie pogadanki, bo też nie wiedziałem do końca, co wy chcecie. Pamiętam, że nie wiem, czy wy też pamiętacie, robiłem challenge od widzów, tylko później zaczęło się też kończyć to w takim sensie, że już nawet od was żadnych propozycji za bardzo nie dostawałem odnośnie jakie challenge wykonywać, albo były to challenge tak trochę dla mnie niewykonalne Dlatego przestałem to robić i teraz też staram się przez to wrzucać odcinek z Minecrafta w sobotę. Stream jest co piątek, no i co piątek jeszcze jest odcinek z TF-a, taki lekko zmontowany gameplay, czy to z Slender Fortressa, czy to z Casuala lub innych jakichś trybów. Także coś tam próbuję. A co do tego, że co na ekranie, no to ja po prostu lubię montować. O wiele lepiej i przyjemniej, szczerze mi się montuje film niż samo nagrywanie. Przez to też często na filmikach mniej mówię, bo często nie wiem, co powiedzieć. Ale dobra, także to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Takie krótkie jakby wyjaśnienia tych słów. Wiem, że nie musiałem i też nie chcę tutaj nikomu robić dramy, tylko po prostu chciałem się odnieść, żebyście jakby wiedzieli mniej więcej i czułem po prostu taką potrzebę. Dobra, to ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie i na razie, cześć!